Ein Schiff mit verwundeten deutschen Soldaten und Sanitätspersonal an Bord läuft in Stettin ein. Die Soldaten kehren im Austausch mit britischen Verwundeten aus der Kriegsgefangenschaft in die Heimat zurück. Die Bevölkerung bereitet ihnen einen ergreifenden Empfang. Der Oberbefehlshaber der Kriegsmarine, Großadmiral Dönitz, besichtigt nach der Begrüßung durch Admiral Heyer Ausbildungsstätten der neuen Erfolg.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zostało tylko morze ruin i zgliszcz. Wydawało się wtedy, że nic już mu życia nie przywróci. A jednak Szczecin odrodził się z popiołów. Przyjął falę nowych, ambitnych mieszkańców, którzy tu szukali swej szansy. Znaleźli ją i wykorzystali powoli i z trudem, nadając portowym dzielnicom nowe oblicze.
W polskim Szczecinie trzystutysięczna manifestacja złożyła hołd bohaterom walk o ziemię zachodnie. Wojska nasze trzymają straż nad Odrą i Bałtykiem. Dni Szczecina stały się manifestacją woli narodu polskiego, który rozumie, że panowanie nad wybrzeżem i Odrą jest warunkiem rozwoju Rzeczypospolitej.
Czy wiecie, że Szczecin ma najwyższą liczbę urodzeń w całej Polsce, a nawet i w Europie? Czy wiecie, że Szczecin ma teraz ponad dwieście dwadzieścia tysięcy mieszkańców? Czy wiecie, że osiemnaście dzieci chodziło w roku ubiegłym do szkół podstawowych, a sześć i pół tysięcy studentów liczyły cztery wyższe uczelnie? Tak, Szczecin jest miastem młodzieży. Szczecin jest miastem przyszłości.
Się dobrze tym placom. Tylko dwa miasta tak w Europie zbudowano. Szczecin i Paryż. Przyjedźcie do nas. Poznacie lepiej nasze miasto. Wtedy przekonacie się, że miałem rację. Ono jest naprawdę ładne.
Miasto przyjemne, miasto ładne, miasto, gdzie ludzie jakoś są życzliwsi sobie samym, nie tylko obcym, a obcym też. Jako miasto portowe jest miastem, które ma kontakty ze światem. Miasto, które położone jest dwa razy bliżej Kopenhagi niż Warszawa.
Wobec tego to miasto jest nie skrajnie kresowe, zachodnie miasto Polski, położone gdzieś tam na granicy, że, że, że jak ktoś mapę narysuje, to gdzieś koło tej białej plamy zagranicznej. Nie, to jest centrum Europy. I to się czuje.